Cześć siemanko, Strej, kurwa. Cześć siemanko, z tej strony Hadzbe, a że niedziela, to oczywiście oczami Dunkera, czyli oceniamy i oglądamy wspólnie z wami, ze mną, z wszystkimi molami i ogólnie z każdym innym robakiem, który jest w tym pokoju, najlepsze konkursy wsadów, a czasem nie najlepsze, bo czasem takie kiczowate. Bardzo się cieszę, że jesteście tutaj dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że niedziela minie wam wspaniale. Tutaj mam mojego bohatera, który życzy mi smacznej kawusi. Skurwysyn jebany. No i co? Dzisiaj mam dla was konkurs wsadów ze szkoły średniej. High school, po angielsku będzie high school. Nie, że goście są wysoko high na high'u, tylko high school, że w szkole średniej, tak, wyższej, nieważne. I konkurs wsadów nazywa się 2023 Rocket Mortgage High School Dunk Contest. Ale zanim zaczniemy, zapraszam wszystkich chcących trenować, zmotywowanych, chcących skakać wysoko, robić wsady, skakać wyżej jako siatkarze, koszykarze. Zapraszam na hadzbe.pl, chętnie wam pomogę. Oczywiście nie oglądałem tego konkursu, ale zobaczyłem jedno nazwisko, które mnie skusiło do tego, żeby go ocenić dzisiaj i mam nadzieję, że będzie coś wartego zobaczenia. A zaraz zobaczycie, o kogo tu chodzi. Ja już sobie odpalam, no i zaczynamy Rocket Mortgage High School Slam Dunk Contest. Houston Hoops House. Ogólnie w Houston zawsze są przejebani skoczkowie. No i uczestnicy: Caden Cooper, Miles Colvin, Cohen Carr, o tego gościa mi chodziło, i George Washington III, który zostanie prezydentem. A tak serio, to przecież Era Abder, czyli znany legendarny dunker, czy Sir Isaac byli też przecież z Houston, Texas, więc pewnie tam wpieprzają jakieś suchorodne pożywienie. No i mamy teraz jury, które pewnie nic nam nikomu nie powie. Jares Walker z Houston Cougars, freshman, ale się splułem jak świnia. I jakaś sexy dziunia, Kimora Johnson, High School 3 Point Winner, no bo wiadomo, nie Slam Dunk Contest Winner, ale mamy czterech uczestników, można robić kroki, o, takiego jeszcze w regulaminie nie widziałem punktu. Jeden wsad w pierwszej, drugiej rundzie, od 1 do 10, dwóch najlepszych przechodzi do finału. O kurde, i propsy are allowed, widzicie? Patrzcie, coś tutaj niektórzy mają jednak jakiś w miarę ciekawy regulamin i potrafią coś napisać, żeby wyglądało lepiej. A co to kurwa jest tutaj za skrót? Jakiś Caden Cooper, bla bla bla. Cicho, to musimy ominąć, bo to jest jakiś skrót. Aha, dobra i zaczynamy.
Nie, kurwa. Co to jest? Ej, halo! Czyli to była pierwsza runda. Jezu, przepraszam was, ale zjebany materiał. Ale innego nie ma, więc go oceniamy. Czyli to była pierwsza runda, więc będziemy sobie oceniać tak bardzo dynamicznie, może się uda. Zajebiste piłki Wilson SEA. No i mamy pierwszy wsad w pierwszej rundzie. Taki typowy wcisk dwoma rękami przez Caydena Coopera nad stojącą osobą. Nic rewelacyjnego, wyglądało źle, ociężale i ledwo to palcami wcisnął. Mój prezydent George Washington III, windmill z narzutu, aczkolwiek widać, no jest bardzo nisko. Prawie jak ja wczoraj na dolnej z betonowymi dwugłowymi byłem testować nowe buty. No i Coen Carr, ten gość mnie ciekawił. Tomahawk taki z dystansu, on potrafi wsadzać pod dwoma nogami różne cuda, chuje, muje, dzikie węże, ale na razie pierwsza runda widać jest taka z bardzo dużym zapasem. Tutaj łokieć z narzutu. Nieźle, nieźle. No i to zdecydowanie chyba najmocniejsza paka była tutaj. Coen Carr 27, 27, 26. Dobra. Wiem za to, że przynajmniej materiał dalej jest już nagrany normalnie i nie będziemy musieli tak zapierdzielać. Więc generalnie pokazali tu tak w przyspieszonym tempie pierwszą rundę, ale jakiś tam przedsmak już mamy tego. Co się tu będzie działo? 6,6, czyli 198 cm wzrostu. No i zobaczymy sobie, mam nadzieję, że pierwsza runda to była taka rozgrzewkowa i będzie coś tutaj więcej. Próba reverse windmilla, ale on tą piłkę złapał na ziemi. Ta piłka mu się właściwie nie odbiła, nawet wymachu rąk nie zrobił, żeby nabrać wysokości. Okej. Teraz taki windmill jedną ręką, ale generalnie skacze strasznie od niechcenia. Bardzo nisko, bazuje na swoim dużym zasięgu rąk, no i wyglądało to według mnie dość słabo, nie oszukujmy się. Tak fajnie by wyglądało, gdyby głowa była przy obręczy. Ta rotacja przy windmillu też fajna, bo to taki zwykły windmill bokiem można powiedzieć, no ale strasznie taki betonowy. On chyba chciał do reverse windmilla, no ale wiedział, że już braknie, więc sobie zmienił. No to, drodzy Państwo. No cóż, tak zaczynamy. Może Miles Colvin, który miał tego łokcia w pierwszej rundzie, pokaże nam tutaj coś ciekawszego. 6,5, dobrze widziałem, tak mi się wydaje. Przynajmniej wiemy, że chłop tutaj potrafi niesamowicie skakać. Narzut już wyższy. Ojojoj. Nie wiem, czy dobrze zobaczyłem, ale on próbuje robić 360 jedną ręką, ale on to chce skleić jedną ręką. Jedną ręką? O kurwa mać! Ej, to jest tak trudne do złapania w ten sposób. W kurwę trudne. Ja nie widziałem w życiu alley-oopa zrobionego w ten sposób, że on na zewnętrznej stronie Zazwyczaj wiecie, robi Vince Carter takie rozgrzewkowe, robił 360. Uuu, wylądował praktycznie jak 540. No wiadomo, niektórzy by już mówili, że 540. Ej, pojebana. Ej, naprawdę pojebana paka. On to pięknie dokręcił. No, powiem wam, że za takie coś bym dał dychę, bo nie widziałem czegoś takiego. Jeszcze jakby ktoś był w stanie wykręcić taką 360 na wprost obręczy, no to by naprawdę urywało jaja. No i Cohen Caron z jednej nogi ma takie jebnięcie. Co to było? Self-bounce pod nogą? W ogóle on to robi łatwiej niż ja na koszu 2,40. Wiadomo, wsad pod nogą z jednej nogi jest to raczej standardowy wsad, który nie urywa dupy na większości konkursów. No ale gość tu chyba zrobił sobie takiego self-bounce'a, że zakozłował, pierdolnął sobie od ziemi. Masakra. To nawet nie nazwałbym self-bounce'em, bo generalnie on złapał to na ziemi, nie w powietrzu, ale w trakcie wychodzenia do góry. No, nawet, nawet, aczkolwiek poprzednia 360 dużo lepszym wsadem, drodzy Państwo, jest. Mówię Wam to ja, mistrz yoga. George Washington trzeci, ulubiony mój prezydent. I mój bohater w ręce, Sraczyński. Dobra, a propos 10 do 20 trzeba ZUS zapłacić, niestety. No i spójrzmy, będzie push-offik. Okej, push-offik jedną ręką. Nie nazwałbym tego tomahawkiem, nie zesrałbym się tutaj na tym konkursie, gdybym był tam na żywo. No chyba, że byłby to jakiś konkurs taki, wiadomo, no amatorski, skakaliby sobie chłopaki z Polski, którzy amatorsko gdzieś tam robią te wsady. Ale gdzieś tutaj oczekuję troszkę więcej. Dziewiątki, no nie wiem, jak daliście dziewiątki za pod nogą, to czy za to bym dał też dziewiątki? No niekoniecznie, bo to taki typowy klasyczek, push-offik jedną ręką, to już Eliasz jest w stanie w chuj lepiej, że tak powiem, zrobić ten wsad nad kilkoma osobami, nawet na wymiarze, no bo wiadomo, push-off robi tutaj dużą robotę. No i co? No nadgarstkiem skończone, odległość taka se powiedzmy, no i mocno widać tego boosta lewą ręką odepchnięcie. No nie ma chłopie co krzyczeć, co tutaj się drzeć. Coming up next. <coughs> Kawa nierozpuszczona. <coughs> Tu nie ma wycinania. Lecimy dalej. No i teraz, drodzy Państwo, przechodzimy do rundy finałowej. No i zobaczymy sobie, kto będzie w rundzie finałowej. No według mnie raczej dwie osoby tutaj się wyróżniały w tym konkursie i raczej one będą w finale. No i tak jest. Miles Colvin oraz Cohen Carr. To Cohen Carr miał już okazję startować w konkursie Między innymi przeciw Treyowi Trey Parker, tak? Dobrze mówię? Tak, przeciwko temu wariatowi i chyba nawet remis wtedy był. No, po twarzy widzę, że jakieś uwarunkowania genetyczne mogą brać tutaj udział w tym jego skoku. Zobaczmy sobie za to, co ma przygotowane na finał. Pod dwoma nogami jeszcze nie próbował. Nie próbował jeszcze z osobistego czegoś zrobić. Wykrakałem. Próba pod dwoma nogami z jednej nogi. Wiecie, co jest tutaj trudne przy tym wsadzie? Pomyślcie sobie to, że jest tutaj w tym wypadku z jednej nogi. No i druga rzecz, wybija się z lewej nogi, przedkłada od której? Od lewej czy od prawej strony? Spójrzmy sobie, zwróćmy uwagę na to. Ale wydaje mi się, że wybija się z lewej i przekłada od prawej. Tak jest. Uuu. Na razie spawanko i chyba nikt się tego nie spodziewał. I została mu ostatnia próba. Będzie zmiana wsadu? Tak. Coś tutaj sraczka złapała. No i dobra, czas leci, to trzeba od niechcenia. Troszkę tam było. O kurwa. No lata, lata, lata. Aczkolwiek mamy na porównanie, jeśli chodzi o BTL, mamy wsad Lawina. On coś pokazuje tutaj przed oczami, że co, miał głowę nad obręczą? Wątpię, szefie, że miałeś głowę nad obręczą. Wsad oczywiście niezły, jeśli chodzi o Nie. Wysokość była. No nie powiem, wysokość była kozacka, nie? Siła też była kozacka, ale szyny były złe i tory były niedobre. No niestety też bym nie ocenił to jakoś wysoko, przynajmniej nie na maksa, z tego względu, że mieliśmy pod nogą od niego w poprzedniej rundzie, tu mieliśmy dwa pudła, no i na koniec zmienił wsad. Ale zobaczymy, co ten Miles Colvin, bo w sumie nie myślałem o nim, a on tu nam pokazuje The Wina. Próbuje zrobić The Wina, ale kuźwa gość nawet się nie przygotował, on po prostu wychodzi i leci od niechcenia i to robi. Ja pierdolę. No i potem No i produnkerzy walczą, żeby zrobić taki wsad przez całe życie. Wychodzi gość ze szkoły średniej i robi go sobie na konkursie. Mamy The Wina na wprost kosza. I co takiego od niechcenia. No i to jest... No, ciężki temat, ciężki orzech do zgryzienia. Czy to był lepszy wsad niż tamto pod nogą z dystansu? Dla osób, które skaczą z jednej nogi ogólnie jest to prosty dość wsad The Win, ale dla wielu osób jest, no niestety, szaleńczo trudny. No, patrzcie, jaki jest poziom na świecie. Niesamowite. Szkoła średnia The Win. O tak, od niechcenia. Na ten ficie, czyli na wymiarze, nie jakimś 302, 303, na wymiarze. Ładnie wygląda on. O. No, kuźwa, powiem wam, że nawet, nawet. I Cohen Carr, kurde, nie wiem, czy on wygra ten konkurs. Nie mam pojęcia w sumie, bo nie oglądałem tego. No i chyba znowu spróbuję pod dwoma nogami, tak mi się wydaje. Ja pierdolę, ale zakurwił.
Za plecami. Ale od niechcenia jakie ma zasięgi i jaką lekkość. Uff. A widać, że też nie jest takim wątłym, najchudszym gościem, bo jakoś mocno, tak nieźle ma tą górę zbudowaną. Patrzcie tu. Jezus, srogo, ale patrzcie też, gdzie miał łeb. Straszne ma jebnięcie w tej nodze. Strasznie naprawdę lata. Uff. No effort. Masakrycznie zakurwił. No, dobrze wykonane za plecami. No, ale teraz tak, jeśli ten dostanie dziesiątki, Colvin, a już sam nie wiem, czego się spodziewać po nim, bo zobaczyliśmy parę naprawdę ciekawych wsadów, no to on to wygra. O kurwa. Próba scoopa. A raczej takiego showstoppera, czyli nie 360 scoopa, tylko takiego scoopa, jak robił DeRozan, skończonego z drugiej strony. No ale jaki mają luz? Taki mam luz! Uuu, zmiana wsadu na reverse windmilla. Ja nie wiem, czy on wygra to tym wsadem. Za słabo. Dla mnie jest to dziewiątka, dziewiątka, dziewiątka. I co? Dziesiątka? Czekajcie. Nie dałbym mu dziesiątki za tego reverse windmilla. I kto wygrał w końcu? Kurde, wiecie co, ten scoop jeszcze jakby mu tam dali dziesiątki, ale tu no wyszedł taki nie na wprost kosza reverse windmill z lekkiego kąta nabiegany. I kto wygrywa? Halo? Kto wygrywa? Halo? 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 Gdzie jest moja Coca-Cola? Gdzie jest moja Coca-Cola? Ty, wygrał ten Colvin. No miał kilka jednak pojebanych wsadów, no nie oszukujmy się. No na to wygląda jego Miles Colvin wygrał. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu, czy się z tym zgadzacie. Ja już wam nie zabieram niedzieli. Cieszę się, że tutaj jesteście ze mną. Nie zapomnijcie zostawić, wiecie, komentarza po oglądaniu tego filmu, łapy w górę, bo to pomaga po prostu w rozwoju kanału. A jak kanał się będzie rozwijał, to może kiedyś coś z tego zarobię. Może wam zrobię loterię i będziemy, nie wiem, będziemy kupować losy za 10 zł i wygracie se buty fajne albo toczki. Toczki pełne liści do spalenia w piecu. Na razie, siemanko!